Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym odcinku. Wiem, że miało być zielono, wiem, że miało być soczyście, wiem, że miało być wiosennie, ale zmieniły się w międzyczasie okoliczności przyrody, więc na tą okoliczność, na tą okazję przygotowałam zapach, który kojarzy się ewidentnie z tym, co tutaj mam za plecami. A za plecami mam piękne, granatowe, niebiesko-lazurowe morze i zapach, który właśnie przypomina mi ten obrazek. Zapach, który jest z, z tych takich wodnych, słonych. Takich zapachów na, na rynku wielu nie ma, bo to są dość specyficzne i charakterystyczne nuty, to to już trzeba lubić. Zapach, który mam, to jest zaliczany do zapachów wodno-kwiatowych. Powstał w dwa tysiące piętnastym roku i to jest Rem Reminiscence. Nie znajdziecie go niestety w sklepach stacjonarnych, ale na stronach internetowych jest, jest dostępny i jest w całkiem atrakcyjnej, jak na zapachy niszowe, cenie. Ja tutaj akurat mam wodę perfumowaną i jakbyście sobie chcieli, że tak powiem, spróbować kupić i tak dalej, to woda perfumowana bardzo mocno różni się od wody toaletowej, więc na to uważajcie. Ale teraz jak to pachnie. W nucie głowy dostaniecie tylko i wyłącznie nuty wodne, takie mocno kojarzące się z morską wodą. W nucie serca nuty kwiatowe. Nie ma tutaj zdefiniowanych dokładnie kwiatów, co tutaj się znajduje, ale ja mam wrażenie, że tutaj pierwsze skrzypce gra lawenda i kozieradka. Kozieradka to jest taka roślinka, która wygląda jak taka długa, długa koniczyna, przerośnięta koniczyna. Ma ona po roztarciu taki słonawy zapach. Mi się kojarzy lekko rosołowo, tak jakbyśmy, nie wiem, wąchali czy, czy no, wąchali przyprawę naszą taką do rosołu często dodawaną Maggi. W nucie bazy znajdziecie tonkę, bób tonkę, bób tonka. Jeju! Ojej, co mi się tutaj stało? Wiatr, słuchajcie, wiatr od morza. W nucie ym, bazy dostaniecie bób tonkę y, i wanilię. I teraz jak to pachnie? No właśnie, stoimy sobie nad brzegiem morza. Dociera do nas rześki, chłodny wiatr. Słońce gdzieś się tam lekko przebija.
Za nami jest błękitne morze i ten wiatr robi się silniejszy. Niespodziewanie po, po psiknięciu, tym takim pierwszym psiknięciu, dobija do nas taka mocna, granatowa, wzburzona fala, która zalewa nas. Zalewa nam nozdrza, yy, oblepia kryształkami soli. Yy, czujemy, jak nam tutaj wszystko to gazuje, bo zapach w tym, w tym właśnie pierwszym momencie wydaje się taki lekko, lekko musujący. Yy, I niestety być może wydawać się nieprzyjemny. Yy, jest dość specyficzny, no niestety dość charakterystyczny, ale jeśli tą nutę przetrwacie, dobije do Was w oddali nuta wanilii, słodka, ciepła i lekka nuta bobu tonka. Bob, bobu tonka, bób tonka, bobu tonka. Macie wrażenie, że ta fala, która przed chwilą zalała Wam te nozdrza, cofa się. Słońce odsłania przepiękne, błękitne morze. Robi się słonecznie, robi się przejrzyście, robi się jasno, robi się yy, rzeźko, yy, ale nie jest tutaj zimno. Tutaj już czuć takie lekkie ocieplenie. Jeszcze w tym momencie będą tutaj walczyły ze sobą kozieradka i lawenda o pierwsze miejsce, która ma być bardziej zauważona. I w tym momencie, w tym momencie właśnie będziecie mieli wrażenie, że dochodzą Was te takie nuty słone, tak, takim lekko ocieplonym, pudrowym podbiciu. Jakbym miała zdefiniować tak typowo, z czym mi się ten, ten zapach kojarzy, to mogłabym powiedzieć, że podobny jest, słuchajcie, do zapachu Coca-Coli. Tak, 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 tak mi się on kojarzy już z jakimś, po jakimś czasie. Takiej słonawej Coca-Coli. Jest to dość przyjemny zapach. Jest to zapach bardzo oryginalny, taki słono-słodki, słodkawy, ale nieulepny, jest rześki, orzeźwiający. Po jakimś czasie on się ociepla, staje się taki migdałowo-słony.
Można nawet powiedzieć, że jest z czasem jakby robi się bardziej elegancki i, i taki świeżowodny. Ciągle mamy wrażenie, że nam się tutaj te nuty przenikają, próbują walczyć. No, no ma różne, że tak powiem, oblicza i, i różne, że tak powiem, wydźwięki odnośnie sytuacji, odnośnie czasu, odnośnie pogody, odnośnie pory roku i tak dalej. Co dziwnego, powiem Wam, że to jest zapach damski, ale tutaj w tych warunkach fantastycznie pachnie również na mężczyźnie. I co jest dziwne, że w takich chłodniejszych warunkach pogodowych pachnie właśnie tak bardziej słono, a w tej właśnie, w tej właśnie temperaturze, w tej pogodzie zaczyna się tutaj wydostawać taka dość orientalna nuta. I szczerze mówiąc, nie wiem, czy to jest um, specyfika kraju, czy to jest um, miejsce, w którym akurat jestem, ale y, dla mnie w tej chwili to jest taki właśnie słono-morski, słoneczny orient. Dość ciekawy, na męskiej skórze również pachnie fantastycznie i w ogóle nie wyczujecie, że to jest zapach dla kobiet. Szczerze to bym nawet powiedziała, że bardziej będzie on zapachem męskim niż kobiecym, przez te właśnie świeże, morskie, słone nuty. Na koniec tylko jeszcze dodam, że zapach jest bardzo, bardzo trwały. Na nadgarstku potrafi przetrwać od rana do wieczora, po prysznicu nic go nie rusza. Cena, słuchajcie, jego jest jak najbardziej korzystna. Macie fajną buteleczkę, ciekawą, która jakby już przedstawia, co tam znajdziemy w, w, w jej wnętrzu. Jeżeli lubicie takie właśnie morskie, słone, rześkie zapachy z taką lekką nutą słońca, ciepła, takiej miękkości, pudrowości, to ja Wam serdecznie ten zapach polecam. No i co by tu jeszcze na koniec powiedzieć? No chyba wyczerpałam temat, więc już więcej tutaj nic nie dodam. Chyba tylko tyle, że żegnam się z Wami, zapraszam Was do kolejnego odcinka i pozdrawiam Was słonecznie, słonecznie, cieplutko. Jeżeli Wam się oczywiście podobało, to dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz taki, żebym, komentarz zwrotny, żebym wiedziała, czy, czy, czy Wam się to podobało i tak dalej, i tak dalej. I pozdrawiam Was serdecznie, słonecznie. Do, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!